Kurde, już chciałbym się od niego odzwyczaić, od tego Soniaka Z V jeden, ale no jednak różnica w nagrywaniu, kiedy jest słabe światło, no jest drastyczna między tym sprzętem a GoPro. Działa to kurwa? Działa. O, i to jest świetny przykład. O, piesek! To jest świetny przykład właśnie jak to w słabym... A nie, to ja gadam, że w słabym świetle, ale przecież tutaj światło świeci. Tu zaraz będzie słabe światło. Tylko też ciekawy jestem, czy klatkaż nie spada w dół. W sensie, że z pięćdziesięciu klatek robi się na przykład... Yy... O, flak! Wow! Ja się ciebie przestraszyłem normalnie, Bąku. Flak! Dziobka! Dziobek! Dziobak! Siad! O, dobry, dobry psiur! Dobra, się przestraszyłem ciebie, flaku. Nie poznałeś mnie? Ej, nie skacz, no nie skacz na mnie, mordo! On ma taką wzmożoną potrzebę pokazywania czułości i on zawsze skacze. No i właśnie o tym mówię, bezkonkurencyjności Sony Z V jeden na kamerach sportowych. No większa soczewa, więcej światła to zbiera. No to jest hit, no tu jest ciemno, no w tym momencie GoPro chyba, nie wiem, czy by coś widziało. No ale tak, no tak, no tak, kompaktowość GoPro, wygoda GoPro, nie ma co gadać. Tak, Passerati w scenerii takiej już jesienno-zimowej. Jakieś takie bardziej przytulne i komfortowe niż ten zabawkowy Mercedesik. A, diesel power! Jest. Ej, przerażenie mnie dopadło, jak zobaczyłem na wyświetlaczu Passerati, że jest minus jeden. Nie wiem, nie czuję tego w ogóle. A przerażenie z tego względu, że ja jeszcze nie ogarnąłem oczywiście z mojego lenistwa kampera. Mam tam zbiornik zalany wodą, boiler trumy jest zalany wodą. Tam jest taki zaworek, trzeba koniecznie go spuścić, jak wrócę. Przy minus jeden to jeszcze nie ma problemu raczej, bo kurczę, kamper jest dobrze ocieplony, ale to, to trzeba uważać. Nie jest fajna niespodzianka, jakby na przykład boiler pęknął. M jeden. Witamy Cię. Co przydałoby nam się dzisiaj chociaż jedna dwudziesta na zabawki. Okej. Tak, bawiłem się troszkę w krypto i bawię. Każdemu absolutnie odradzam takie zabawy. Na tym można bardzo wiele stracić, a oczywiście bardzo wiele zyskać. Ja osobiście najpierw straciłem bardzo dużo, później bardzo dużo odbiłem. Jestem na fajnym plusie, ale absolutnie nie polecam. Wychodzimy z MediaMarktów. Już nie robiłem relacji tam na miejscu, a wszystko się rozchodzi o to, że oglądamy telewizornię. W salonie jest taki Samsung sześćdziesiąt pięć cali, jeszcze taki w ogóle zakrzywiony, już takich w ogóle widzę, że nie produkują. Przez chwilę był taki challenge, żeby... Znaczy inaczej. Żeby zmienić na siedemdziesiąt pięć cali Q L E D, chociaż ja wiem, że to nie ma nic wspólnego z O L E D-em, ale taki Q L E D Samsunga robi fajnej, dla, dla mnie akceptowalnej jakości. Ale generalnie powstała misja, żeby może kupić O L E D-a. O L E D-a L G albo Sony. Tak się właśnie człowiek gryzie z tematem.
To drogo. A teraz lecimy do Manu pobuszować, coś się może chyba zje. Ja dzisiaj jadłem banana. Brałem magnez, potas i B-kompleks. Do manufaktury nas przywiało. Ja zawsze najbardziej lubię parkować na górze. Nie wiem czemu na górze. Taki mam zwyczaj. Dobry zwyczaj nie pożyczaj. Tak się właśnie spodziewaliśmy, że będzie tutaj masa ludzi. A wejdę sobie do Teleaccessa, zapytam, czy mają iPhony trzynaście może na stanie. A później pójdziemy do iSpota. Tak jak się spodziewałem, w Teleaccessie nie mają. Wszystkie im poszły, bo to od razu jest towar, który schodzi na, na poczekaniu. To jest bardzo fajna zabawka OLEDowa. dwadzieścia pięć dziewięćset osiemdziesiąt trzy cale. Podoba ci się, kochanie?
Bardzo, ten jest mega zarąbisty.
<laughs> Aż zgasł z wrażenia. O, odpalił się. Właśnie, moja dama zapytała się, a dlaczego ty nie masz tego puszku? To jest ten Sony Z V jeden do vlogowania. Proszę, trzy tysiące, to nawet taniej niż na Allegro. Ja zapłaciłem dwa tysiące siedemset za używkę bez, pa bez papierów, bez pudełka, bez oryginalnej baterii.
I bez puszka.
No i bez puszka, nie mam tego puszka. A ten puszek byłby dobry na wietrze. No, taka relacja. Sony Z V jeden. To mnie bardzo interesuje. R X zero dwa. Wodoodporna konstrukcja. I ten wychylny ekran. Możemy go sobie tak do vlogowania świetnie chyba przykręcić. Muszę go obadać na internetach, co tam o nim szpece mówią. Teraz zobaczymy iSpot. Czy może mają iPhony trzynaście Pro. Przekonamy się. Oczywiście klasycznie nie było, aczkolwiek pan mówi, że jakieś dwie, trzy sztuki dzisiaj mieli i się sprzedały. Także no, że są systematycznie jakieś tam małe dostawy, ale adekwatnie małe do zapotrzebowania. Ja oczywiście poproszę takie zabawki tutaj. Takie piękne zabaweczki. Oczywiście poproszę taką. Pasibus. Sandra, mieliśmy wizję?
Tak, mieliśmy. <laughs> Jaką?
Mieliśmy wizję, żeby zjeść tam w tym knajpach na dole, na tym całym placu manufakturowym, ale nic z tego nie wyszło, bo tam jest masa ludzi. Tu też jest masa ludzi. Ale myślę, że tu będzie szybciej. Pasibus zawsze na absolutnym propsie. Mm. Pasibus. Polecam, jak tam jest u was w mieście, to polecam. No, człowiek jak poje, to od razu spokojniejszy, od razu mniej zdenerwowany, bardziej cierpliwy. Pasibusi na propsie zawsze. Awokadus. Dobrze mówię? Awokadu, awokadus. Bo się kiedyś pomyliłem, pomyliło mi się mango z awokado i kiedyś poprosiłem mangusa. I dostaję mangusa, jakieś pomarańczowe coś w środku. Ale awokadus na propsie, zawsze na propsie. Wracamy sobie z manufaktury. Pasibus. Mm.
I co?
Dobre.
I taki jest problem z iPhone'em trzynaście Pro, że go nie ma. Więc jak kiedyś mówiłem coś o tym, że komuna przy iPhone'ie siedem, film z iPhone'em siedem, zakup w dniu premiery było trudno dostępny, no to teraz nie wiem, jak nazwać te obecne czasy. Mam do kupienia pięćset dwanaście złotą, nową, za siedem tysięcy w Płocku, proszę bardzo. Telewizory, hmm, nie wiem, zgłupiałem. Ja generalnie zamówiłem, bo jestem starym fanem Samsungów i tej technologii Q L E D, chociaż ja wiem, że to nie ma nic wspólnego z O L E D-em, to jest zwykły LEDowy telewizor, tylko że z jakąś tam trochę lepszą technologią. Ja jestem zadowolony z takich jakości obrazów i zawsze raczej miałem coś takiego, że mnie bardziej kręciły im większy telewizor, tym fajniejszy. To trochę tak jak z męskim przyrodzeniem. Ja sobie zamówiłem taki telewizor, bo w MediaMarkcie mieli za sześć chyba dwieście albo za sześć trzysta, a ja zamówiłem sobie z Allegro na Ole Ole, z, znaczy na Allegro z Ole Ole za pięć siedemset ten telewizor, siedemdziesiąt pięć cali, ten model Q siedemdziesiąt siedem. Fajny, cieniutki taki jest, ładny, duży. Ale korciło mnie, że jak już wydałem znowu tyle kasy, tam te pięć siedemset, żeby może wejść w OLEDa, bo ta technologia na pewno to bez dwóch zdań jest, to zdecydowanie wszystko lepiej wygląda, tylko czy ja tego potrzebuję? Chyba nie, bo zależy mi bardziej, żeby w tym salonie stał po prostu większy telewizor. Będzie radocha, także już chyba tak zostanie. Chociaż tu mi radzą, żeby może na przykład O L E D-a od Sony wziąć X dziewięćdziesiąt cztery model czy coś takiego, tylko że żeby kupić O L E D-a, to ja już nie mówię siedemdziesiąt pięć cali, bo to jest w ogóle nieosiągalne w takich pieniądzach, ale żeby kupić O L E D-a na przykład sześćdziesiąt pięć cali, to trzeba zapłacić chociaż tak z ósemkę za niego, nie? osiem koła, więc tu się robi już różnica dwóch trzystu i mamy mniejszy telewizor, tylko po prostu lepsza technologia. Bla, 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 bla. Telewizor, telewizor. To jest to człowiek tak się podnieca w momencie, kiedy chce to kupić i, i już tam coś zmienia, a później to pudło po prostu stoi. I oby człowiek jak najmniej z tego korzystał.
Kontrola prędkości trzysta metrów.
Cicho. Gdzie tu się kontrolują? Chociaż tak popykać na playeczce przy jakimś takim dobrym sprzęcie albo taki serialik na Netflixie. Mm-hmm. Smaczniusio jak pasibusik. Mamy i światło. Dobra. Tak jak mówiłem, już teraz termometr pokazywał dwa, minus dwa i pół stopnia, więc to już naprawdę nie ma jaj. Tutaj włączam panel taki główny. Pompa wody. I sobie leci. Tak, żeby tu tak szybko zamarzło, to też chyba nie ma takich cudów. No tu jest w środku teraz trzy stopnie. Dobra. Mm, robimy taką akcję, że po prostu spuszczę wodę ze zbiornika. Zostawię, zostawię tego bojlera gazowego, tu ma B dziesięć. Jest taki specjalny zawór, chociaż teraz tu mam małą graciarnię w bagażniku, ale powinienem się do niego dostać.
Gdzie on tam będzie? Nie, dobra, odczepię te... Ała. Odczepię te krzesła. Właśnie, tu się... I tu widać, że tu się kiepsko nagrywa tym aparatem, bo on ma za, zbyt wąski kąt patrzenia. I to wszystko jest tak w wąskim kącie. Tu mam ten zawór. Elegancko. I teraz sobie robię klik. I cała woda ze zbiornika z boilera sobie będzie schodzić. Ból, ból, ból. I wylatuje ona na zewnątrz. Dobra. Czyli tamten zawór mam otwarty, więc to już wiem, że jesteśmy bezpieczni. O, jebło. Dobra, tu jeszcze sobie zawór wody brudnej do końca odkręcę, żeby ona była odkręcona, także tam nie mam żadnej brudnej wody. Jeszcze raz sobie włączę pompę. Włączam pompę wody. A, ona teraz będzie cały czas tukła. Tukła ciśnienie, będzie cały czas wodę waliła, ponieważ teraz obwód jest otwarty przez ten, ten zawór odprowadzający wodę z bojlera. Dobra, więc ją wyłączam. I wyłączam cały system. Czy mi coś tu może zamarznąć? O, piwsko. No tak, może zamarznąć. Zabiorę to stąd. Lepiej. Muszę pomyśleć, żeby zalać cały system wodny jakimś takim płynem niezamarzającym. Widziałem, że są takie rozwiązania. Myślałem w ogóle płyn do spryskiwaczy samochodowych, bo to jest tanie rozwiązanie, jakby zimowym zalać. Ale boję się, że ta instalacja może dostać po dupie. Że coś tam się może, nie wiem, psuć, może mieć to złe właściwości, bo tam jest chyba w składzie alkohol? Nie wiem. Więc lepiej będę szukał jakiegoś profesjonalnego rozwiązania, albo będę szukał jakichś patentów. I faktycznie to był, był wtedy święty spokój, jakby instalacja była zalana czymś, co nie zamarza. Więc będę kombinował. Zobaczymy. Wróciliśmy z tych Mediamarktów, wróciliśmy z tych wszystkich wojaży manufakturowych. Nic się nie kupiło, nic się pieniędzy nie wydało. No dobrze. Ale tak czy siak mam zaplanowane te parę różnych takich ciekawszych wydatków. Zmiana tego telewizora, iPhone trzynaście Pro i chyba wsio.